Wzrost masz całkiem normalny jak na wróżkę. Teraz machnij skrzydełkami. Prędkość machania troszkę osłabiona, ale tego się spodziewałam. Dobrze, Frido, postawiłam diagnozę.
Uuu, to ja polecę po wielką księgę au, au!
Tak jak myślałam, to poważny przypadek dziurawości rozdartej.
Jaka brzydka choroba! I poważna. Dosiu, czy ja jeszcze będę latała? Czy będę bajeczna, gdy polecę?
Postaram się zrobić wszystko, co się da. Poszukam zerwanych nitek w skrzydełku i może uda mi się je związać. No niestety. Przykro mi, Frido. Dziura jest za duża. Nie mogę związać nitek.
Czy to znaczy, że już nigdy nie rozłożę moich skrzydeł i nigdy nie polecę?
O, chcesz się przytulić? To pomaga bardzo.
Dziękuję, owieczko.
Ale przychodzi mi do głowy pewien sposób. Mogę nakleić łatę na skrzydełko i znowu będziesz mogła latać.
Łatę? Co to?
Nic takiego strasznego, serdeńko. To zwykły kawałek tkaniny, który przykleimy na skrzydełko, żeby zakryć dziurę.
Frymuśne fidrygałki! Chcesz przykleić łatę na moje skrzydło? Ależ ono jest utkane z delikatnej leśnej mgiełki. I jeśli nie będzie pasować do całej reszty, będę wyglądać bardzo, bardzo niebajecznie. O, o, o.
Wiem, że się smucisz, Frido, ale ta łatka pomoże. Znowu będziesz latać.
Ja chciałabym po prostu zniknąć.
O, biedna Frida.
Tak, wiem już! Moje czary sprawią, że szybko zniknę. U, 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 ui! Wróżka, gruszka, jabłuszko, dos! Szybko, szybko znikam stąd! Wciąż mnie widzicie, prawda?
Bo jesteś...
Wiem, no wiem! I wszyscy będą widzieć tę łatę na skrzydle, która nie pasuje do całej reszty.
Oj, smucisz się jak foka na pustyni. Nos do góry, złotko.
Frido, czasami gdy się zranimy i trzeba coś zaradzić, może nam zostać łata albo blizna.
Kiedyś podarło mi się futerko, ale Dosia mnie zszyła. Teraz mam tutaj malutką bliznę, ale wciąż jestem słodka, widzisz?
A ja to kiedyś rozdarłem sobie ogon i prawie cała wata mi wypadła. Smuciłem się? No jasne, na swój smoczy bardzo dzielny sposób. Ale Tośka mnie zszyła i teraz, kiedy patrzę na swój ogon, to pamiętam, jaki jestem niesamowicie dzielny.
Ja mam bliznę na palcu, widzisz?
A kiedyś nie chciałem włożyć swetra, gdy był mróz i było mi strasznie zimno.
Została ci blizna?
Nie, ale było mi zimno.
<laughs> Mrozku.
Mrozku.
Blizny wiele mówią o każdym z nas, kochaniutka. O naszych przygodach i o różnych ciekawych przeżyciach.
Wasze blizny są śliczne, ale ja jestem wróżką. Kim będę z brzydką łatą na moim bajecznym, wróżkowym skrzydle?
Frido, jesteś przepiękna i naprawdę kochana. Blizna tego nie zmieni.
Nie trzeba nie ukrywać, że jest blizna albo dwie.
Masz zalet pęk, wielki wdzięk, posłuchaj mnie.
Każda łatka na skrzydełku mówić coś nam chce. Piękno twe w tym kryje się. Wróżkowy styl w kilka chwil przynosisz nam tu. Każde znamie, zadrapanie
Wyróżniają mnie. Piękno nie w wyglądzie kryje się.
Pozostaniesz najpiękniejszą wróżką zabawką i to z łatką i będziesz wyjątkowa, jak jednorożec na jednokołowcu.
Serio? To znaczy, że żadna wróżka nie będzie jak ja nigdzie, nigdy?
Będziesz niepowtarzalna.
Nawet bardziej niepowtarzalna niż jesteś teraz.
Dobrze, Dosiu, łataj mnie!
Dzielna Frida.